Siemanko widzowie! Siemanko, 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 siemanko. I w dzisiejszym odcinku chciałem wam oprowadzić po tym apartamencie, jak dacie suba i lajka, to też oprowadzę raz jeszcze raz po innym miejscu. Jeden like albo dwa dzisiaj pod tym odcinkiem. Będą, no dobrze będzie. No to lecimy tutaj. Zrobiłem taką wodnistą tutaj windę, żeby nie było, żeby było jakoś ładnie, żeby to był apartament, a nie schodki w ogóle, wiecie, jak blok, co nie? Bo jest tutaj blok też. Dobra, pierwszy tutaj chciałem pokazać lampiony i w ogóle tutaj skrzyneczka. O, nie wiem, czy to jest pierwszy, czy to drugi. Czekaj, pokażcie mi. Aha, to jest druga, dobra, przepraszam, przepraszam. Aha, nie, nie, to jest pierwsze, to jest pierwsza. Ale się pomyliłem. Ale się pomyliłem. Dobra, dobra, idziemy, idziemy na górę, idziemy na górę, idziemy na górę. No i tutaj, proszę Państwa, mamy znów. I znów tutaj mamy podobne lampiony i w ogóle i tutaj tylko dwie skrzynki jeszcze dodałem. Chciałem wam też pokazać mój balkon tutaj, jaki tutaj zrobiłem specjalnie. No i lecimy z następną. Chciałem wam pokazać mój apartament następny. Czyli tu, proszę, macie pokoik następny, bo tu są trzy, cztery, pięć, znaczy się tu jest, proszę. Widać tutaj lampiony, to, to, to i wszystko, dobra. No to lecimy do następnego, do czwartego, który został wykupiony, wykupiony za emeraldy u nas na serwerze. No i tutaj proszę, no i tutaj proszę zobaczyć, e, i tutaj proszę Państwa. Chciałem pokazać Wam, że tutaj ja, nie, ja tutaj nie zrobiłem takiego specjalnego, tylko pozwoliłem temu gościowi sobie wymienić po prostu, bo jestem miły, jestem miły i pozwoliłem mu to wymienić. A ja chcę już na górę iść, proszę Państwa, więc tutaj proszę mi już nie mówić. Dobra, no i ostatni pokój zrobiłem o tak, może trochę się wylewać tutaj woda, no ale spokojnie, ja to za chwilę zakryję. No i to jest mój taki, zrobiłem też tutaj sobie trochę, no i dziękuję Wam dzisiaj za odcinek, było super. Jakby było super, no trzeba powiedzieć, że było fajnie i nie było źle, tak naprawdę. Chciałem, żebyście zostawili lajkacza pod tym odcinkiem, żebyście zostawili po prostu mój ulubioną rzecz, czyli subskrypcję, no i do widzenia.